Niezwykle ważny człowiek dla każdego entuzjasty Passata TDI. Jakub Bujak, polski wynalazca. Moi drodzy, Kuba zasłynął głównie z udoskonalenia turbosprężarki. Chyba wszyscy lubimy ten moment, gdy jedziemy autem z silnikiem diesla, najlepiej Volkswagenem Passatem. Nieważne, że dymi, diesel musi dymić. Dajemy gaz w podłogę i załącza nam się turbina, będąca po drugiej już regeneracji, bo pierwszą nam spartolili w warsztacie, a mówili, że będzie cud malina. No więc jedziemy, gaz w opór, Passat zaczyna ładnie przyspieszać i pojawia się facebookowa myśl. Lubię to. Jakub Bujak też to lubił. Był inżynierem, mechanikiem. Pochodził z Krakowa. Urodził się na początku XX wieku, zmarł w Wielkiej Brytanii w roku zakończenia II wojny światowej, czyli w 1945. Studiował na Politechnice Lwowskiej na Wydziale Mechanicznym. Po zakończeniu studiów znalazł robotę w warszawskiej spółce akcyjnej budowy parowozów. Potem uzyskał nawet tytuł doktora. W pracy Bujak miał do czynienia przede wszystkim z wysokoprężnymi silnikami. A w początkowych latach 30. wraz z kumplem Wicińskim udoskonalał bezkorbową silnikosprężarkę, która powstała właśnie w tej firmie od budowy parowozów. Obaj goście także w późniejszym okresie się dogadywali i współpracowali nad nowymi rozwiązaniami, czego efektem był system dynamicznego doładowania wysokoprężnych silników, który stworzyli. Kochani, ta turbina była owocem przyjaźni. Warto to docenić i zapamiętać. Rzecz polegała na tym, że odmiennie niż w stosowanym w dieslach turbodoładowaniu wykorzystywano w rurze ssącej bezwładność słupa gazów, czego efektem był wzrost ciśnienia paliwowej mieszaniny w cylindrze. Dodatkowo Bujak i Wiciński wydłużyli ssącą rurę, w której powietrze dzięki swojej bezwładności i szybkości znacznie szybciej niż dotychczas było transportowane do cylindra. Tym samym nasi rodacy osiągnęli dwudziestokrotnie lepsze efekty niż Francuzi, Włosi i Niemcy, którzy później ogarnęli silnik 1.9 TDI w Passacie, czym trochę zapunktowali. Ale teraz nie o tym. Opracowany system naszych polskich kolegów otrzymał wdzięczną nazwę WIBU, która pochodziła od nazwisk obu panów, a jego stosowanie pozwalało na mniejsze zużycie paliwa przy jednoczesnym 40% wzroście mocy silnika pojazdu o stałej prędkości, czyli takiego, który stosowany był głównie w fabrykach.
W 1934 roku Polacy na tyle udoskonalili swój sposób, który dodatkowo otrzymał patent, że pozwoliło to na jego zastosowanie we wszystkich silnikach diesla. System WIB-u Bujaka i Wicińskiego uznawany jest za pierwszy polski wynalazek w tej dziedzinie, a jego licencjonowaniem interesowało się wiele zagranicznych firm. A że diesel musi dymić, to wie właściwie każdy. Dlatego ten aspekt tutaj pominiemy.